Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock i jest u mnie, jak Holender, słońce akurat zaszło, ale pogoda jest sprzyjająca. Chciałem Was przywitać i powiedzieć, zobaczcie, jak fajnie na dworze, a ja jeszcze do tego mam konkurs. Tada! Ale chyba jest fajnie na dworze, nie? Chociaż pewnie powiecie, Jezu, Rock, za gorąco jest. No ja jestem we Wrocławiu, tutaj bywa naprawdę gorąco. Ale nie o tym chciałem mówić. Widzicie, zawsze chciałem robić Technikalia. Technikalia to jest taki program, który robię o różnych rzeczach potrzebnych człowiekowi, który nagrywa filmy albo gra w gry i tak dalej, i tak dalej. I chciałem robić Technikalia, opowiadając o jakiejś rzeczy i mieć możliwość oddania tej rzeczy w jakimś konkursie. Jak do tej pory w Technikaliach mi się nie udało czegoś takiego zrobić, ale dzisiaj będę blisko, ponieważ opowiem Wam o urządzeniu, które nazywa się NVIDIA Shield Tablet. I to urządzenie będzie miało swoją premierę 22 lipca. Co to urządzenie potrafi i jakie ono jest? No cóż, moi drodzy, to już jest dłuższa historia. Pozwólcie, że Wam ją opowiem. Otóż wyobraźcie sobie, że rok temu <clears throat> na Gamescomie miałem możliwość <clears throat> przepraszam, miałem możliwość testowania urządzenia, które nazywało się Nvidia Shield, po prostu. To była taka mała konsolka, która umożliwiała kilka rzeczy. Po pierwsze, na niej można było grać, to był ekran połączony z kontrolerem. Po drugie, można było przy jej użyciu przenosić obraz z waszego peceta na wasz telewizor i grać używając kontrolera. Dobre, wszechstronne urządzenie, chociaż w Polsce było praktycznie niedostępne. Teraz mamy do czynienia z czymś, co jest kolejnym etapem takiej myśli technologicznej. I jest to NVIDIA Shield Tablet. I moi drodzy, jest to urządzenie, które może sporo namieszać na rynku. Otóż wyobraźcie sobie, że to urządzenie, gdzieś tam projekt tego urządzenia, łączy się z założeniem, że znakomita większość użytkowników Androida gra w gry. Według statystyk to jest około 75% użytkowników. To jest bardzo, bardzo dużo. <clears throat> I rynek gier Androida czyni tym samym większy niż rynek gier PC-ta. Co zatem można zrobić, by w ramach gier ten fakt wykorzystać? No cóż, projektować coraz lepsze gry, dające coraz lepszą jakość. Ale jak to zrobić? Android ma właściwie niewielkie możliwości w porównaniu do PC-ta. No cóż, trzeba zaprojektować tablet, który będzie przeznaczony do grania, którego możliwości będą znacznie, znacznie wyższe niż to, co w obecnej chwili oferują tablety. I taki właśnie jest tablet Nvidia Shield. Ja go widziałem w akcji i jego możliwości graficzne robią gigantyczne wrażenie, zważywszy na rozmiar tego całego urządzenia. W tle oczywiście pokazuję Wam filmy. Nie mogę pokazać materiałów nagranych bezpośrednio z tableta, ale w porównaniu do innych popularnych tabletów na rynku w tej chwili Nvidia Shield no, jest kilkakrotnie mocniejszy. To jest naprawdę mocne urządzenie i jakby nie jest to ostatni etap ewolucji tego urządzenia. Przypuszczam, że kolejne wersje mogą już być niesamowite, chociaż nie o tym mam mówić.
Podsumowując zatem w kilku zdaniach, czym jest to urządzenie i o co właściwie chodzi w konkursie. Po pierwsze, NVIDIA Shield Tablet to przede wszystkim tablet i to bardzo, bardzo dobry jakościowo, ze względu na zastosowanie tam procesora przeznaczonego do gier otrzymujecie urządzenie, które jest wyśmienite, jeżeli chodzi o wydajność. Po drugie, jest to właśnie urządzenie do gier, w które możecie grać przy użyciu kontrolera bądź też panelu dotykowego. Po trzecie, jest to pośrednik między waszym PC-tem a dużym telewizorem w pokoju, jeżeli macie ochotę pograć w ten sposób. Po czwarte, i to dla mnie jest bardzo ważne, jest to urządzenie, które możecie bez większego problemu podłączyć chociażby do swojego komputera przy użyciu łącza HDMI. Dzięki temu ja mogę nagrywać i pokazywać gry z Androida, czego wcześniej nie mogłem robić. Mogłem, ale było to trudne. Teraz będzie znacznie, znacznie lepiej, więc dla mnie akurat duży plus. I po piąte, jest to urządzenie, które kiedyś może się stać pośrednikiem między waszym dużym telewizorem a serwerem, który jest umieszczony nawet gdzieś w Ameryce i maszyną, na której jest odtwarzana gra wyśmienitej jakości i wam przekazywana na telewizor za pośrednictwem streamingu bez praktycznie żadnych opóźnień. Krótko mówiąc, w pewnym momencie będziecie mogli grać u siebie na telewizorze w grę, która została uruchomiona gdzieś daleko w Stanach Zjednoczonych i będziecie się świetnie bawić, bo jakość tej gry będzie wyśmienita, dopasowana do tego sprzętu, który jest gdzieś tam daleko. No ale dobrze, konkurs, ponieważ jest to rzecz chyba najważniejsza. Moi drodzy, tym razem konkurs będzie bardzo prosty i przystępny dla wszystkich, ale trzeba będzie się trochę postarać. Jako że pewnie większość z Was spędza czas na wakacjach, to pomyśleliśmy o takim konkursie, który będzie zakładał zrobienie zdjęcia i wkomponowaniu w to zdjęcie NVIDIA Shield właśnie. To znaczy chcemy, żebyście pokazali miejsce, w którym moglibyście się bawić przy użyciu tego urządzenia. I zaufajcie mi, to może być miejsce bardzo, bardzo egzotyczne. Zatem wysilcie odrobinę wyobraźnię, wstawcie tablet, który będzie do pobrania. Oho, chyba jakaś akcja pożarowa, ale to nie szkodzi, prawda? Właściwie, a nieważne, bo od razu mi się jakaś anegdotka przypomniała, ale nie o tym dzisiaj, prawda? Jakby wykażcie się kreatywnością. Możecie te prace poprawić graficznie. Chodzi o to, by one były jak najbardziej atrakcyjne. Po to chociażby, by Nvidia mogła je z czystym sumieniem pokazać u siebie, więc bądźcie kreatywni. Wygrać można tablet, kontroler i jeszcze inne rzeczy jakby będące osprzętem tego urządzenia, więc to jest pierwsza nagroda, ale oprócz tego całą masę gadżetów Nvidia. Przy zdjęciu, które będziecie publikowali i na Facebooku, i przesyłali mailem, wrzućcie hashtag. Wszystkie informacje dotyczące tego, co powinniście opublikować oprócz tego zdjęcia, znajdziecie w konkursie, w opisie konkursu i to podsyłam Wam w linku, nie będę tych wszystkich detali opowiadał. No cóż, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i mam nadzieję, że będzie to kolejny konkurs, który Wam się spodoba. Trzymajcie się, pa pa.